Witam Was serdecznie. Dzisiaj znów w drodze. Jadę do Sławka, gdzie ponownie zobaczymy, co się dzieje na jego plantacji rzepaku. Dzisiaj troszkę inny odcinek, ponieważ będę sam. Kamil doznał kontuzji, życzymy mu rychłego powrotu do zdrowia. No a tymczasem jedziemy do Sławka. Jestem bardzo ciekawy, co tam się u niego dzieje, bo muszę Wam powiedzieć, że specyficzna ta wiosna. W dzień całkiem ciepło. W tej chwili termometr pokazuje jedenaście stopni. W nocy temperatura spada do zera. Dzisiaj znowu w Lubelskim u nas był przymrozek. A w związku z tym, że już w ciągu dnia są wysokie temperatury, pojawiają się szkodniki. Jestem ciekawy, jak tam Sławka plantacja wygląda, czy już zaobserwował jakieś pierwsze naloty, więc do zobaczenia na polu. Dojechałem już na pole do Sławka, już nawet chwilę tu pospacerowaliśmy i pooglądaliśmy tą plantację. No i muszę Wam pokazać, jaką roślinę znalazłem. Zobaczcie, jaka gruba, już nóż biłem. Jest tak zdrowa i tak wielka, że następnym razem siekierę przywiozę. O, nawet się nie udała przeciąć. Dobrze, ale doskonale widzimy, jak ta roślina jest mocno rozbudowana, ile ona ma zawiązków pędów bocznych. Powiedz nam, Sławku, zobaczcie, już w pąk strzela. Powiedz mi, Sławku, co robiłeś do tej pory, kiedy my byliśmy ostatnio, widzieliśmy się w Dzień Kobiet. ósmego marca byliśmy u Ciebie. Co od tamtej pory się zadziało na plantacji?
Od tamtej pory to wykonałem dwa zabiegi. Jeden zabieg to był tylko mikroelementy, pół litra boru i ja jeszcze w swoim gospodarstwie stosuję preparaty biologiczne do wspomagania jakby życia biologicznego w glebie i w związku z tym to zastosowałem i, i, i oprócz tego wczoraj zastosowałem drugą dawkę azotu. Dosyć późno, dawka wynosiła sześćdziesiąt kilogramów na hektar, także łącznie z poprzednią dawką mamy sto czterdzieści kilogramów azotu wysianego.
To już jest pełne nawożenie azotowe.
Pełne nawożenie, zakładam plon trzy, trzy i pół tony.
I z hektara, z tego co się mówi, to na tonę nasion potrzeba sześćdziesiąt kilogramów azotu, to czyli praktycznie trzeba około dwieście kilogramów, sto czterdzieści daliśmy, sześćdziesiąt z innych źródeł, czyli z mineralizacji po, e, resztek pożniwnych i, no i, i z różnych zasobności gleby.
Resztę. Czyli tak, wczoraj, sprecyzujmy, czyli wczoraj mieliśmy drugi dzień kwietnia, tak?
Tak.
A tu taka ciekawostka, bo w zeszłym roku, z tego co rozmawialiśmy, to o tej porze była aplikowana pierwsza dawka azotu.
Tak. trzeciego, trzeciego kwietnia była zastosowana pierwsza dawka, a druga dwudziestego, gdzie druga dawka azotu też była w R S M-ie podana i to już była faza, praktycznie robiła się żółty pąk, miejscami na polach już się przy-, robiło żółto i ja wtedy dopiero stosowałem R S M i udało się nawet bez poparzeń.
A dlaczego tak późno? Co się stało, że to pogoda nie pozwoliła wcześniej?
E, To był tak napięty czas, gdyż ta wiosna ruszyła w tamtym roku późno, jak dopiero się wjechałem w pole trzeciego kwietnia i trzeba było rozlewać R S M, trzeba było też siać, yy, zboża, pszenicę, owies i następnie radzić sobie z innymi jeszcze zabiegami ochro-, ochronnymi i stąd dlatego wyszło tak, e, późno ta druga dawka, ale było ogólnie dobrze.
Wróćmy do bieżącego roku. Znowu wiatr nam nie ułatwia pracy. To już jest kolejne nagranie u Ciebie, kiedy tak wieje. I jestem ciekawy, jak to przekłada się na plantację, ponieważ mamy dużo wyższe temperatury w tym roku. Luty był znowu wyjątkowo ciepły. W Jungu dowiedziałem się, że w lutym temperatura była o trzy stopnie wyższa średnio niż w latach ubiegłych. No i ten wiatr, suchy, zimny wiatr, który wysusza dodatkowo. Powiedz mi, jak z wodą? Ile spadło od ostatniego czasu?
Ostatniego, od ostatniego czasu tutaj na tym polu mamy deszczomierz, na który, w którym, e, zmierzona woda dwadzieścia dwa milimetry. To było z dwa dni takie, że tam popadało po kilka, a reszta to takie już drobne, po dwa trzy milimetry, ale trochę było, tylko że ten nam wiatr i pogoda tego nie uwidacznia, nie? Tu chodzimy po polu, a to normalnie nam szeleszczą, e, rośliny.
Tak, ten wiatr wysusza bardzo mocno plantację w tym roku. No ale nie mamy na to wpływu, tak? Ciepło w ciągu dnia, ale zimno w nocy, prawda?
Tak. Każdego ranka, e, jest, e, szron na, na roślinach i chyba wczoraj to na podwórku było minus jeden, czyli na polach wiadomo kilka stopni mogło być poniżej. No i także te rośliny nie mają lekko, ale rozwijają się i sobie radzą. Natura jest przepiękna.
Ja właśnie widzę, że w ręku masz wyrwane rośliny. To a propos rozwoju roślin, no to niesamowity system korzeniowy widzę.
Ja tutaj idąc, nie, to zerwałem kilka roślin, już tu trzymam ich wymęczone w ręku, że Takie średnie wyrywam, żeby tam nie odbiegały to od, od normy i to dziwne, udało mi się wyrwać, to te odrzucę, a wydała taka roślina korzeń, które ma.
czterdzieści pięć. czterdzieści pięć centymetrów.
Ręką wyjąłem bez szpadla, udało się wyjąć. I tutaj już znów widać e, zaletę uprawy.
No tak, to na pewno głębokie spulchnienie, które jest przy striptilu, pozwala temu systemowi korzeniowemu penetrować w dół, szukać tej wilgoci. Gdyby tu była podeszwa płużna, na pewno ten system korzeniowy nie byłby tak rozwinięty.
No ciekawe, żad jeszcze praktycznie nigdy nie udało mi się wyrwać ręcznie, e, bez pomocy szpadla, takiego korzenia. Jeszcze w poprzednim odcinku mówiliśmy, tutaj pokazywaliśmy o gryzoniach.
Tak.
Straty, jakie czynią gryzonie. To po tym filmiku skontaktował się ze mną pan Maciej Czajkowski, który poradził, w jaki sposób próbować w sposób naturalny z gryzoniami walczyć. I właśnie na polu zaproponował postawić tyczki z poprzeczką góry na wysokości tam dwa i pół trzy metry, że na te tyczki swobodnie może sobie usiąść e, ptak łowny typu myszołowy, jastrzębie, sokoły, jeśli są. I on mówi, że ptak sokół, który stoi na ziemi w rzepaku, widzi dwa i pół metra obok siebie. Natomiast jeżeli jest na dwa i pół metra, kilkaset metrów e, widzi, co się dzieje i także może te gryzonie sam siebie żywić, a nam pomagać z nimi walczyć. Nie tylko lisy, bo lisy robią ogromną pracę. Tutaj widzę, jak chodzę po polu, to właśnie pracę lisów widać, co robią tutaj.
Czyli ta tyczka, co za nami stoi, to jest właśnie pokłosie tej rozmowy. Rozumiem, że to już jest stanowisko dla ptaków.
E, tak, to już wykonane jest na wielu polach, wykonanych mam tyczek z dwadzieścia. Jedna tyczka ma na dużym polu wystarczać nawet na kilkanaście hektarów. Ja tego zrobiłem jeszcze gęściej i no zobaczymy. Ja obserwujemy, chciałbym zrobić zdjęcie, jak taki ptak będzie sobie siedział.
Widzę, że wystawiłeś również żółte naczynia już. Pomimo spadku temperatur w nocy do zera, tak? W dzień temperatura już znacznie przekracza dziesięć stopni. Czy udało się już zaobserwować pierwsze jakieś szkodniki łodygowe? Bo to głównie o to nam teraz chodzi, żeby je y, stwierdzić ich obecność i zwalczać.
Tak, ja postawiłem naczynie, to w sobotę minął tydzień, tam z dziesięć dni wcześniej, to był taki ciepły, słoneczny, fajny dzień, z piętnaście, z siedemnaście chyba stopni było ciepła i wtedy naczynie postawiłem. To tego dnia wpadło I kilka chowaczy i słodyszek rzepakowy. Natomiast od odtąd, kiedy pojawiły się przymrozki i te chłodne już noce, to nie ma. Teraz na przykład to, to naczynie było opróżnione i w ciągu ostatnich trzech dni w ogóle praktycznie nie ma żadnego owadu.
Nic się nie złapało, tak?
Także wszystko jeszcze siedzi schowane.
No ale mimo wszystko, nawet gdyby już się zaczynały pierwsze jakieś naloty, to przy tak niskich temperaturach to też mimo wszystko trzeba się jeszcze wstrzymać i ten zabieg musi być wykonany w optymalnych warunkach, jeśli chodzi o temperaturę. Chodzi o to, żeby był skuteczny, tak? Bo robienie zabiegu tylko po to, żeby go wykonać, mija się z celem. Czyli podejdziemy teraz, zobaczymy żółte naczynie Sławka, ponieważ oczywiście nie poszedł na łatwiznę, nie kupił gotowego, tylko znowu widzę własna konstrukcja, tak?
Tak, własna konstrukcja, ale chciałem kupić. Nie chciałem już tak sobie u, u, bardzo uprzykrzać życia, ale nie było w pobliskich tutaj sklepach, więc e, zrobiliśmy własną.
To, co jest ważne w takim naczyniu, to to, żeby ta miskeczka z płynem, bo tu mamy wodę z jakimś płynem do naczyń lub coś, żeby na powie- napięcie powierzchniowe zmniejszyć, była na wysokości roślin albo troszeczkę ponad rośliny.
Tak, Ludwik.
I zobaczcie, jak to Sławek fajnie rozwiązał, że to rośnie razem z roślinami. Tu jest zawleczka, którą się przekłada i wraz z rzepakiem, który rośnie, będzie rosło żółte naczynie. I tutaj będziemy wtedy mogli prowadzić ten monitoring. I to jest bardzo ważne. I jeszcze jedna ważna uwaga, to fakt, że się wystawi żółte naczynie, nic nam jeszcze nie daje. Takie naczynie trzeba, moi drodzy, sprawdzać i tak naprawdę dwa razy dziennie w okresie tego intensywnych już teraz temperatur, kiedy będą wyższe i kiedy naloty następują, to dwa razy dziennie to jest takie minimum, kiedy należy być na polu i obserwować. Zgadza się?
Tak, dlatego to naczynie jest blisko moich zabudowań. Drugie mam jeszcze praktycznie <laughs> za płotem i tam to monitoruję.
No tak, to jest bardzo ważne, bo czasami się zdarza, że jestem u rolników, pytam się, czy naczynia wystawione. Tak, wystawione. No ale trzy dni temu ostatnio było zaglądane do tego naczynia. To mija się z celem. Zostawmy w spokoju. Woda faktycznie tłusta. Płynu nalane.
Można ręce sobie umyć przy okazji. <laughs>
No i nie ma nic, czyste. Nie ma żadnych owadów.
Nic nie wyrzucaliśmy, nic.
Jakieś meszki dwie, ale to, to raczej jakieś...
Nawet nie ma jakichś takich owadów łowców, typu muchy czy motyl czasem wpadnie, a teraz i tego nie ma, nie? Jest
Słuchaj, wiesz co, ale ja się nie dziwię, bo tu jest taki przeciąg, że trudno, żeby tutaj jakaś muszka czy motylek był w stanie. O właśnie, to jest najlepszy przykład tego, jak, jak wieje i skąd te muszki. Ja mam propozycję, żebyśmy wyrwali sobie ze dwie rośliny i może przenieśmy się do ciebie, do zabudowań, będziemy mogli spokojnie porozmawiać, bo tu po prostu jest trudno nagrywać nawet, po prostu tak wieje.
Dobra, no to idziemy.
Czyli jedziemy do ciebie do tego.
Schowaliśmy się do garażu, ponieważ na polu zbyt mocno dzisiaj jednak wieje, nie byliśmy w stanie dalej nagrywać. Ale już to, co mieliśmy pokazać, pokazaliśmy. Teraz jeszcze wrócimy do tego nawożenia, czyli podsumujmy. sto czterdzieści kilo azotu rzepak dostał wiosną i to już jest zakończone nawożenie azotowe, tak? W Twoim przypadku.
Tak.
I do tego poszły mikroelementy. I?
I do tego jeszcze dodaję dwa preparaty biologiczne, które mają w zawartości swojej kwasy humusowe, fulwowe, jakieś wyciągi z alg morskich, z jakieś substancje pochodzenia roślinnego, które mają na celu wzbogacić naszą glebę jakby w pożywkę dla mikroorganizmów, które są w glebie. Chodzi nam o to, żeby zawartość próchnicy wzrastała, co idzie za tym żyzność, no i oczywiście o wodę, która magazynowana jest właśnie w próchnicy. Z tego, co naukowcy mówią, to jeden procent próchnicy zawartości w glebie to jest minimum osiemdziesiąt metrów sześciennych wody, a nawet niektórzy mówią sto pięćdziesiąt. To gdyby tą próchnicę zbudować na dwa procent, to mamy już dużo, ale o trzech, a tak jak u pana Wiesława Gryna, gdzie to mówi się o czterech, może więcej, no to jakie ogromne ilości wody możemy sami sobie zmagazynować na e, przyszłość. Do tego też e, wokół korzenia tworzy się ta ryzosfera, ta najbliższa strefa wokół korzenia, a tam rozwijają się grzyby mikoryzowe, które W roślinie żyją w symbiozie z, roś-, z roślinami i roślina z produktów fotosyntezy daje im pokarm grzybom, grzyby w zamian za to roślinie wytwarzają dla niej pokarmy, typu nawet makroelementy typu azot, fosfor, potas, wapń, a i mikroelementy i tak to wza-, nawzajem się uzupełniają.
Czyli reasumując, to sto czterdzieści kilo azotu, to dobrze wiemy, że w przypadku rzepaku nie jest to górna granica, jeśli chodzi o nawożenie azotowe, ale jest to celowo zastosowane w takiej dawce, ponieważ korzystasz tutaj, powiem, takich wspomagaczy, tak?
Tak, no też trochę z doświadczenia już też wiem, bo kilka lat to stosuję, że ma to jakiś wpływ na to. Ja widzę, że na przykład w tamtym roku nawet jak susza była, to na moich polach jednak ta susza była jakby mniej odczuwalna niż po sąsiedzku, nawet na własnych, gdzie tego już na wszystkich polach nie stosowałem. Od tego roku już na całym gospodarstwie są stosowane te preparaty, które to wspomagają. Na przykład bakterie azotbakter, gdy mamy je rozwinięte, to są w stanie kilkadziesiąt kilogramów azotu ściągnąć z atmosfery, z powietrza i mamy ją za darmo, ten azot mamy za darmo w glebie.
Mhm.
Także tutaj, co ja zauważyłem, tak zresztą jak i mam dwóch profesorów, tak powiem, pana Wiesława Gryna i, i Maćka Czajkowskiego, którego też obu pozdrawiamy, chłopaków, z których ja na przykład czerpię dużo wiedzy.
Pytacie również, zdarzyły się komentarze, dlaczego skoro u Sławka jest siane metodą strip-till, podajemy obsadę, znaczy kiedy, dlaczego podajemy normę siewu w kilogramach nasion na hektar, a nie w liczbie na metr kwadratowy. Więc skoro jesteśmy, to doprecyzujmy, dlaczego podaliśmy to w kilogramach na hektar.
Dlatego to podajemy akurat w tym przypadku w, kilo, w kilogramach na hektar, dlatego że, tak powiem, jeszcze trochę o agregacie. Agregat firmy Czajkowski jest tak skonstruowany, że może współpracować z każdym praktycznie siewnikiem punktowym. Jeżeli w takiej konfiguracji siejemy rzepak, że agregat plus siewnik punktowy, to wysiew podajemy w sztukach na metr kwadratowy. Ale firma Czajkowski w swojej ofercie posiada przystawkę siewną, którą wysiew jest pneumatyczny, ale jest bardzo uniwersalna. W związku z tym, że ja myślę o zakupie, nawet jestem zdecydowany, żeby kupić taką maszynę, więc chcę ją jak najbardziej przetestować. I ta przystawka jest na tyle uniwersalna, że stosując relicę specjalną do zboża, można w rozstawie trzydzieści siedem i pół centymetra rozsiać zboże. Zboże jest rozrzucone w glebie na dwadzieścia pięć sześć centymetrów. Następny rząd jest dwanaście centymetrów obok i tak w pasach jest to posiane. W tym też rozstawie trzydzieści siedem i pół możemy też posiać rzepak, wymieniając redlicę ze zbożowej na, że tak powiem, rzepakową i wtedy możemy siać rzepak. Ale z tego, co z praktyki wiemy, to bardziej korzystnym rozstawem jest czterdzieści pięć dla rzepaku, więc rzepak możemy też przystawką posiać w, w rozstawie czterdziestu pięciu centymetrów. Też w tej rozstawie siejemy buraki cukrowe, oczywiście czy w siedemdziesiąt pięć kukurydza.
Kukurydza. Mhm.
Tylko że ten wysiew już w rzędzie, odległość ziarna od ziarna przy przystawce może być nie tak dokładne jak w siewniku punktowym.
I dlatego nie mówimy o ilości sztuk, tylko o kilogramach.
A i tak, i dlatego tutaj jest wysiew pneumatyczny i to właśnie dlatego siejemy i mówimy o kilogramach na hektar.
Mam nadzieję, że zaspokoiliśmy Waszą ciekawość, odpowiadając na to pytanie. Powiedz mi, Sławku, jeszcze, jakie plany teraz na przyszłość? Co będziesz robił, bo niedługo będzie trzeba regulować już ten łan, tak? Chronić od grzyba. No dużo tych suchych liści jest, to jest baza dla chorób grzybowych. Na pewno już widziałem gdzieś tu jakieś pierwsze zalążki suchej zgnilizny, więc lada chwila, jak tylko temperatura pozwoli, na pewno fungicyd, tak? Ale czy coś jeszcze?
No, oprócz fungicydu, jeżeli tu będzie na przykład pogoda taka, że popada nam deszcz, o którym się za kilka, coś tam prognozy mówią, że może coś popadać, no to gdyby popadało, to wtedy będzie prostsze rozwiązanie, że zastosowałbym regulator, no i tam jak z mikroelementami, no i oczy-, oczywiście nadal trochę boru, nie?
Podobno koło soboty ma coś padać.
Dodajemy za każdym razem, żeby ta roślina dostawała e, w miarę wzrostu, te listki następne nowe miały, miały bor. A odnośnie tej regulacji, no to jeżeli popada, no to będzie to zastosowany typowy regulator. Natomiast jeżeli nie będzie deszczu, no to, no to tak, tak tylko pozostanę na tebukonazolu mieszanym z inną substancją.
Czyli specjalnie tam przy okazji jakby będziesz regulował pokrój.
Tak.
Patrzę za borem i patrzę, akurat miałem powiedzieć, że u Ciebie nie ma problemu, a jednak miejscami gdzieś tam jakieś niedobory boru widać, więc faktycznie trzeba systematycznie uzupełniać.
Dobijać.
No dobrze, szkodników póki co nie ma, zabiegi zaplanowane, to kiedy się widzimy? Za, za dwa tygodnie? Myślisz, że wcześniej powinniśmy się pojawić?
No, z dwa tygodnie rzepak będzie taki.
Do zobaczenia za dwa tygodnie. Tak mi się wydaje, że chyba żeby się coś trzeba było wcześniej pojawić, to oczywiście jesteśmy. A Wy pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górę. Nie ma Kamila, ale ja pamiętam, o dzwoneczku też, pamiętajcie koniecznie. A jeżeli nie oglądaliście naszej serii od początku, to zachęcam, żebyście obejrzeli poprzednie odcinki, będziecie wiedzieli, co się działo na plantacji u Sławka.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.